There are ghosts in the stall, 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 stall. Angielskie dziesięć na dziesięć, wszyscy zrozumieli. Jesteś uwięziony w kabinie w łazience. Na drzwiach są dziwne napisy. Czuję złowieszczą obecność w pokoju. W sensie w tej kabinie. Po prostu źle przetłumaczyło. Moi drodzy, horrorki! Coś, co ostatnio bardzo wam się spodobało. Bardzo lubicie moje krzyki, bardzo lubicie, jak się boję, więc dzisiaj troszeczkę więcej strachu. Pobierzmy to, bo jak zwykle jestem zajebiście przygotowany do tych odcinków. Póki się... A, już się pobrało. No dobra, ale mimo wszystko, moi drodzy, ty, mój drogi widzu bądź widzko, może zostawić tego super kciuka w górę i jeśli czekałeś na kolejny odcineczek z horrorków, bądź ogólnie jeśli czekałeś na kolejny odcineczek. I zanim zaczniemy, przyszedł, moi drodzy, coś tam ciulnęło, zrobiło pyk pyk, mam nadzieję, że nic nie popsułem. Przyszedł do mnie kolejny y, boksik od AnimeBox, oczywiście coś tam cały czas mi pstryka. Powiedzcie mi, że nic nie zepsułem. W opisie tego filmu macie oczywiście linkacza, więc jeśli również chcecie zgarnąć jakieś fajne gadżety anime, no to wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Tymczasem otwórz mi sobie tego boksika. Uuu. Zapomniałem wspomnieć, że aktualną tematyką jest Dragon Ball, czyli moje takie pierwsze, pierwsze anime. Pamiętam, jak chodziłem do podstawówki, Dragon Ball leciał sobie w telewizji i przed pójściem do szkoły zawsze sobie oglądałem dwa odcineczki, a to było mega dawno temu. Jeszcze po hiszpańsku oglądałem, bo to było jeszcze w Hiszpanii, jak mieszkałem. Moi drodzy, mamy poduszeczkę, zajebiście. Zajebiście, mamy Vegetę i Bulmę na poduszeczce. Lubię, gdy poduszki są mięciutkie, a ta jest mięciutka. Zajebiście. Mamy, moi drodzy, yy, z tą samą grafiką plakacik Vegety i Bulmy. Uroczo zrobione. Zwłaszcza fajnie trafione, dlatego że Vegeta był moją ulubioną postacią. Mamy również, moi drodzy, yy, złap się! Cudownie. Mamy Birusa, tak? Bóg śmierci, moi drodzy, nie pamiętam, Birus chyba on się nazywał, nie? Jeśli nie, to mnie poprawcie, fani Dragon Balla. Jest koszuleczka, dobra, a nie, to nie jest koszuleczka. Co to jest? Okej, mamy Goku i Chichi. Nie pamiętam, jak ona po polsku się nazywała. W hiszpańskiej wersji, pamiętam, była nazywana Chichi. Chyba. Już nie pamiętam. Nie wiem, do czego mogę to wykorzystać. Wygląda jak taki mini obrusik bądź firanka. Proszę, niech to będzie koszuleczka. Tak! Dobrze, zajebiście. Już myślałem, że nie będzie koszuleczki. A ja uwielbiam te koszuleczki. Są z mega fajnego materiału. Tak, tak, tak. Jeszcze rozwijając, myślałem, że to nie jest koszuleczka. Mamy, moi drodzy, z jednej strony e, graficzkę z Goku i Chichi, czy jak ona tam się nazywała, i Vegetę i Bulmę. Mega uroczo, mega fajnie, idę się przebrać i zaczynamy ten odcinek strachu. Wolałbym cały odcinek rozpakowywać te boksy, aniżeli wejść do tej gry. Boję się. Nie, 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 nie. Ja już się boję na start. No bez jaj. Dobra, mogę się poruszać. Słyszę dziwne dźwięki. Wszystko jest rozpikselowane. Mamy tutaj takie symbole. Wow, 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 wow. Co do ciula. Mogę tędy przechodzić? Chcę gdzieś przejść. Co to jest?
Czekaj, czekaj, czekaj. Mogę jakoś się ruszać? Mogę gdzieś iść? Proszę. O, o, o! Wychyliłem się. Co teraz? To jest świeczka. Dobra, moi drodzy, niech ta świeczka nigdy nie zgaśnie. Proszę, proszę, proszę. O, o! Co to jest? Coś się pojawiło. Czy ja mam... A, w taki sposób daję symbolki. Dobra. Okej. A, i teraz mam, rozumiem, zbierać takie różne symbolki i dodawać je tutaj. O to chodzi? E, no to łatwa gra. Boję się, że to kurde zaraz ciulnie. Naprawdę się tego boję. Odczuwam straszny lęk. Gra. <gasps> Widzieliście to? Ja tak, ja tak coś tam patrzyło na mnie. Proszę, o, o. Tam coś było, tam coś było, zbierz to. A, mam to już, mam to już, mam to już. Dobra, dobra. Gdzie, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze? Proszę, proszę, niech wszystko będzie dobrze. Proszę, nie krzywdź mnie, ja dobrym człowiekiem jestem. Coś mamy tutaj i tutaj dupę wsadza. A nie, to jakaś kotwica. Czy już? Czy mo- o, jest jakiś iksik. Mogę do iksiku? Chcę do iksiku? Chcę do iksiku? Chcę do iksiku. Mam... Nie wierzę w to, że ten kibel po y, moim spotkaniu z tą bestią jest taki czysty, moi drodzy. Nie wierzę w to. Tam co najmniej trzy kupsztale pewnie padły. Kolejna gra. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Chociaż chwila wytchnienia. Mój cudowny pulpit z cudowną grafiką, kurde, Gatsa w lesie. O, proszę, nie chcę opuszczać tego miejsca już nigdy.
A few moments later.
Headphones, tak, tak, mam słuchaweczki. W skrócie, moi drodzy, mamy sprawić, by drzwi były zawsze zamknięte. Mom and I, dobra, mama i tata poszli sobie na kolację, zostawili nam pieniądze na pizzę rodzice. Zajebiście. Dlaczego karteczka jest w garażu, a nie na przykład w lodówce? Spacja, żeby się rozejrzeć? A nie, żeby zamknąć. A, i zamykam ten. A to nie zamknę. A może zamknę. A nie zamknę, zamknę, nie zamknę, zamknę. Dobra, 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 już wystarczy. I... I co, co do ciula? Nie, nie, ja mam... Nie, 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 nie. Drzwi mają być cały czas zamknięte, tak? Ej, dlaczego to nie działa? Dlaczego to nie działa? Nie mogę się ruszać. Nienawidzę horrorów, w których nie mogę się ruszać. Coś tam było. Serio, czuję się w nich bardzo niekomfortowo. Lubię móc się ruszać. Lubię się odwracać, kucnąć i, i tak siedzieć po prostu. Pamiętam, jak kiedyś grałem w Amnezję, nagrywałem to nawet. Kurwa, zgasiło się światło. Wszedłem do szafy, już więcej odcinków nie było. Co do ciula, kto tam idzie? To tata Alberta. Przepraszam, nie chciałem rzucać Albertem, naprawdę nie chciałem. I teraz jedz sobie tutaj ile chcesz. Do widzenia, Albert, gaszy ci światło i papat. Nie będę już nim rzucać. Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi. Nie będę rzucać Albertem więcej, naprawdę. Zamknij, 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 już działa. Nie, nie, nie żółte światło, nie czerwone, zielone, zielone, zielone. To przez to, że rzucałem Albertem, tak?
Z- za dużo. Ja pierdolę! Wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd! Kurde, nie, nie. Make sure it's closed. Ej, ale przecież ładnie to klikałem. Przecież miało być dobrze. Ja, ja się starałem. To, to się nie liczy. Ej. Panie, ostatniej nocy miałeś straszny sen. Może tym razem tak będzie w porządku. No, generalnie poszliśmy spać, mieliśmy okrutny sen i, i się chyba obudziliśmy i, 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 i nie wiem co, zaraz się przekonamy. Dobra, moi drodzy, mamy another nightmare. Mam po prostu opcję sleep. Ok, czyli idziemy po prostu spać. Tak, idę spać i, i, i co? I to będzie mój koszmar, tak? Nie chcę przeżywać koszmarów innej osoby. Nie, po prostu poszedłem spać i się obudziłem. Nie, na pewno się nie obudziłem, to dalej jest koszmar. Tak, ziomeczku, nie wstawaj, nie wstawaj. Seems like I'm... Wygląda, jakbym był w innym, w jakimś śnie, ogólnie w innym śnie. Angielski dziesięć na dziesięć, pamiętajcie. Okej, miejmy nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Nie będzie, kurde, lepiej. W innym wypadku ta gra by nie powstała. Nie jest lepiej. Nie powinienem tego otwierać tym razem. A co się stało ostatnim razem? Czy ja mogę zostać dalej w łóżeczku? Jeśli to jest sen, może pójdźmy znowu spać. Ale byłby przypał, jakbym w śnie wszedłbym w kolejny sen. I bym się nigdy nie obudził. Incepcja, moi drodzy. Okej, po prostu usiadłem sobie na sofie. Mogę odpalić... Czy mogę odpalić teraz telewizor? Nie. Nie, ja nie chcę gasić światła. Może trzeba zgasić światło i usiąść. Nie, to jest zły pomysł. Zły pomysł, moi drodzy, nie gasimy światła. Pamiętajcie, moi drodzy, i, i jak macie opcję, to zawsze włączajcie światło. No nie mogę, kurde, tego otworzyć. A co mogę zrobić? Ziomeczku, powiedz mi, co mogę zrobić, to zrobię. O, lampeczkę zapaliłem. Super. A, ja mogłem od samego początku drzwi otworzyć. Nie chcę ich ta- nie chcę iść tam dalej. Czy naprawdę to jest część, znaczy to jest część jego snu, ale naprawdę masz taki korytarz w domu z takim światełkiem. It's locked. Kurwa, nie chcę się odwracać. Pójdę tyłem, pójdę dupą, pójdę dupą, pójdę dupą, pójdę dupą. Też jest zamknięte, też jest zamknięte. I, I jest jakaś kurde krecha wielka. Drzwi są odblokowane, ale czuję, że ktoś jest na mojej dupci. Tak, tak w skrócie to mówi główny bohater. Definitely something behind me. Ale ja nie chcę się dowiadywać, co jest za mną. Ja wejdę w to dupą. Nic nie ma za mną. Nic nie ma za mną. Mój drogi bohaterze, chyba że to jest na moich plecach albo gdzieś tam cały czas za mną i cały czas podąża za mną. Nie, to dalej mówi, że coś jest za mną. Nie chcę się odwracać, nie chcę się odwracać. Albercie, dopomóż mi. Wiem, że byłem okrutnym ojcem, yy, mój ty demoniczny dzieciaku, ale proszę pomóż, pomóż ojcu. Może z tej strony, nie, z tej strony też nie jest lepiej. Nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. O, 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 o! O kurwa. Czy to jest już koniec tej gry? Proszę. Lodówka. Nie mogę wejść w interakcję z lodówką. Chcę po prostu już to przejść. Mamy krzesło. Mamy krzesło. Give up? Co do ciula? Poddałem się? Dlaczego się poddałem? Co do ciula ja zrobiłem? Dlaczego usiadłem i dlaczego tam było poddaj się? Co się stało? Ej, proszę, zapal mi światło. Nie chcę się pod... O kurwa.
Ziomek, na, naprawdę nie chcę wiedzieć, co ty za filmy oglądasz, o czym ty myślisz, że masz takie sny. Mam nadzieję, że po czymś takim ja nie będę miał takich snów. Dobra, znalazłem, moi drodzy, latarkę. Super! Super! Czyli jeszcze pewnie to nie jest koniec, jeśli ja znalazłem latarkę. Gdzie ja mam teraz iść? Może tutaj? Nie, zamknięte. A, jakiś klucz. Co to? To kurwa coś tam zapukało. Co to? I still see you. Dalej cię widzę. Nie widzisz mnie. Zapukało. Czy mam otworzyć? The key doesn't seem to fit. A, bo znalazłem jakiś klucz, ale to wygląda na to, że to nie pasuje to do tego. Ej, może wyjście. Może wyjście, może będzie tak... Nie, nie chcę wychodzić. Ktoś srał. Dlaczego wsadziłeś szczotkę do kibla tam do środka? To wygląda, jakby tam była w środku szczotka do kibla. Ja pierdzielę. Wejdźmy do środka. Łóżeczko. Mogę się tu położyć? Wake up. Ej, co tam było? Powinienem się obudzić. Ja muszę się obudzić, ziomeczku. Musisz się obudzić. Musisz się obudzić. Coś tam stoi. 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 Podszedłem do jakiejś maszkary. Nie wierzę w to, że to zrobiłem. Had another nightmare. Miałem kolejny koszmar. Powinienem być teraz gotowy na swój dzień. Nie. Nie chcę w to grać. Alt F cztery. Dobra, to chyba i tak był koniec, ale moi drodzy, wystarczy mi już na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Mi nie, mi się nie podobał ten filmik. E, trwał dziewiętnaście minut, cała nagrywka, pewnie potnę, wyjdzie z dziesięć minut. Nikogo to nie obchodzi. E, mi wystarczy. Idę, pa pa. Pa, pa. Pamiętajcie o lajku w górę. Doceńcie moje starania w horrorach lajkiem w górę. Również przypominam o możliwości wspierania kanału. Tak, wspieranie kanału jest ważne, bo dostajecie bonusy, a ja dziękuję ślicznie Asaksowi, bo on wspiera kanał już od bardzo dawna. No, więc cześć, papatki.